Siemanko drodzy widzowie, niestety nasze piątkowe typy troszeczkę zawiodły, ale spróbujemy zrehabilitować się w niedzielę. Zaczynamy standardowo konkursem, gdzie prosimy Was o wytypowanie minuty pierwszego gola w meczu pomiędzy Sampdorią a Romą. Do wygrania jest oczywiście pięćdziesiąt złotych w Betclicu, u tego bukmachera z kodem POKTYP pięćdziesiąt. Na start dostajecie pierwszy zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych od razu ze zwrotem kasy na konto główne. Pamiętajcie również o podaniu swojego niku z Betclica, komentarze edytowane i te bez niku z Betclica nie będą brane pod uwagę. Tymczasem lecimy do niedzielnych propozycji. A w niedzielę na tapet weźmiemy Premier League i zaczynamy od starcia na Saint James's Park, gdzie Newcastle podejmie u siebie Arsenal. Sroki w ostatnich tygodniach prezentują u siebie bardzo dobrą piłkę, gdzie nie przegrali pięciu ostatnich meczów, dwa z nich dodatkowo wygrali. Warto również dodać, że na dziewięć z dziesięciu ostatnich domowych spotkań Newcastle widzieliśmy bramki obu zespołów. W swoim ostatnim ligowym meczu urwali punkty Liverpoolowi na Anfield, gdzie bramkę wyrównującą strzelili w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Teraz ich rywalem będzie zespół Arsenalu, który ma za sobą mecz w Lidze Europy. Villarreal przegrali dwa do jednego, jednak wciąż mają szansę na awans, ponieważ wynik dwa do jednego jest u siebie jak najbardziej do odrobienia. Arsenal ciągle nie może ustabilizować formy, w swoim ostatnim ligowym spotkaniu przegrali u siebie z Evertonem zero do jednego, a wcześniej zremisowali z Fulham. Patrząc na domowe spotkania Newcastle w ostatnim czasie, a także dyspozycję obu zespołów, idziemy tutaj w bramki obu ekip. A jako drugie weźmiemy pod lupę starcie na Old Trafford, gdzie United podejmie u siebie Liverpool. Gospodarze w ostatnim czasie radzą sobie bardzo dobrze i u siebie notują wyśmienite wyniki. Wygrali tutaj pięć domowych spotkań z rzędu, a ostatnim wygranym domowym spotkaniem był czwartkowy mecz w Lidze Europy, gdzie wygrali u siebie z Romą. Co prawda przegrywali do przerwy jeden do dwóch, jednak w drugiej połowie potrafili się podnieść i rozgromili Romę wysoko, bo aż sześć do dwóch. Liverpool zaś w ostatnich tygodniach notuje remisową pasę, najpierw remis w Lidze Mistrzów z Realem, a później dwa remisy ligowe, najpierw z Leeds, a potem z Newcastle. Drużyna Solskjaera prezentuje na pewno znacznie wyższy poziom niż dwie wymienione wyżej drużyny i spodziewamy się, że gospodarze ugrają tutaj minimum jeden punkt. Warto podkreślić wyniki Manchesteru z drużynami z Big Six w tym sezonie. Dwa remisy z Chelsea, wygrany jeden mecz z Tottenhamem, wygrana i remis z City, a także remis w pierwszym meczu z Liverpoolem. Czerwone Diabły w tym momencie na pewno prezentują dużo lepszą formę aniżeli zespół Kloppa i spodziewamy się, że w tym spotkaniu ugrają przynajmniej jeden punkt. Tak prezentują się nasze niedzielne typy. Po więcej zapraszamy serdecznie do grupy i na stronę, a także do odwiedzania naszych innych mediów społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.